Janusz! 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 Janusz!
Halo?
Halo?
Halo? A nie mamy wiatru za dużego? Dzisiaj 35 stopni w cieniu, hopie, kurwa.
Oh my goodness, ale byśmy mieli materiał. <laughs> Aż zaczęła piszczeć, biedna.
Dzisiaj lecimy, będziemy startować w zawodach sportowych. Przygotowywaliśmy się tutaj od dłuższego czasu do takiej elitarnej dyscypliny, znaczy dyscypliny, do bardzo znanego biegu. Myślę, że ukończenie go jest bardziej imponujące niż zrobienie podwójnego Ironmana. Otóż będziemy startować w PPPP, czyli piwne potyczki poprzez pagórki. Formuła jest taka, że należy wypić piwo minimum 4,5%, potem biec 2 km, potem znowu wypić piwo, potem znowu biec 2 km i wygrywa zespół, który jako ostatni padnie, bo się biega parami. Więc do zobaczenia. Jesteśmy w trakcie przygotowań, które są równie męczące w tej temperaturze.
Sprawdźmy, jaka to jest temperatura.
Sprawdźmy. O, już się zmniejszyła. No nic, widzimy się dalej za chwilę.
Elo. Biegniemy, już teraz ćwiczymy. Yo! Ej, ale to więźniowie z tyłu za kratkami takimi siedzą zabezpieczeni. Ja nie rozumiem, co tu się... Ale teraz będziesz musiał, Patryk... Ale dystans ten sam, nie? Więc to jest najgorsze te piwo.
Też pracuję w policji. Także także proszę nie wjeżdżać i powiedzieć, że niech wyjeżdżają samochodami, bo za pół godziny będzie tu policja.
To możemy zaraz się spotkać. Dobra, to sobie nawrócę tylko.
Ale ci dogadała.
Skąd może być? To myślicie, że może być teren prywatny, jak droga wewnętrzna?
To przecież jest droga dojazdowa, nie?
No więc właśnie, nie wiem, jak może być teren prywatny drogi?
Temperatura.
Rozgrzewka. Rozgrzewka.
Rozgrzewka palców.
Naprawdę nie wolno?
No jeszcze nie, no gdzie? No nie było jeszcze startu, nie?
To jest start i pijemy dopiero bieg.
Ile waży kamizelka z dychę? 15?
Jak nie ma wkładu, to nic prawie nie waży. No jak inwalida mi dał? No co to jest?
O co się rozchodzi?
Że to i to, że to się łączy? Że tu, że policja to inwalidzi?
Dzwoniłem do ciebie, się pytałem, jak chcesz i mówiłeś inwalida.
Ale to jest taki pseudonim artystyczny, tak?
Mhm.
No tak dla niepoznaki.
A ty co masz? A Janusz. <laughs> Masz inwalida. Oh my god. No dobrze.
Bang, bang! Cześć!
Piwo jest dopiero...
Hej! Ale to dwóch jest
Nie róbcie kurzu! Do jutra! My bramę zamykamy! Do jutra!
Co tak wolno?
I dwa piwa więcej.
Ile można czekać na
Lecimy dalej.
Słusznie, brawo!
Nie ma już rękawów!
Nie ma też spodni. O kurde, faktycznie. Przemek. A Przemek w kamizelce dalej, brawo! That's the spirit! Taka ścieżka z tym spadem tutaj.
A pan co tutaj robi?
Piję piwo.
Spożywanie piwa w miejscach publicznych nie na mojej zmianie.
Nice!
Okolice 110 kilometra. Już wzięliśmy piwo ze sobą na drogę, żeby się trochę nawodnić. Generalnie spoko, mówię, kondycja to kolano trochę boli.
I trochę za niska temperatura.
Gdyby było tak 60 stopni, a nie 40, to byłoby lepiej.
Absolutnie.
No nic, my tutaj dalej biegniemy, znowu wchodzimy w zakręt tak zwany Doliną Śmierci, Saharą, czy jak to woli.
A po tym zakręcie stepy akermańskie.
Dobra, biegniemy. Elo mordy! Au, au, au!
I czwarte kółeczko.
Dobrze, brawo.
Nie, nie biegnę.
Idzie nasz Apollo. Dajesz, dajesz. Jej! Biegną! Baner, baner! Szybko! Rozwieszamy! Brawo, brawo! Lecą najlepsi zawodnicy!
Dobra, i uwaga, teraz dzwonek.
Dziękujemy.
No!
Polska za granicą!
Wygraliśmy, tak jak wszyscy dzisiaj wygrali.
Januszowi ciężko się pożegnać z tym fantastycznym towarzystwem, bo tak już się żegna i żegna i żegnał się już tak z 10 razy. Faktycznie, kurde, żrą komary. Dalej się żegna. Może teraz już się naprawdę pożegna.